Wa na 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 na. Wa na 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 na.
Gosiu, bo ty jesteś medialna. Złóż komentarzyk, co tu się dzieje.
Yy, dziewczyny popełniły największy błąd swojego życia. Nie wzięły plecaków, tylko zabrały walizkę i teraz szybko się przepakują. Mają na to trzydzieści sekund. Zostało im pięć, cztery,
cztery, trzy, dwa, jeden.
dwa, jeden, go!
Pan konduktor się zlitował. Właśnie pan sprawdza bilety. O mały włos Diana by dostała mandat. Pan nie wierzył, że ona może być opieką.
Całą rękę miałam od góry do dołu. Tak jak nic nie wiesz.
Idziemy!
Księdza.
Idziemy. A w lesie czasem dobrze jest stanąć i posłuchać, co mówi las. Słyszycie? Co mówi las? Tak, to jest właśnie, którym się powiesił ten człowiek.
Na pewno pomoże nam to w dalszej wędrówce.
O.
Nie
Nie bojcie się? W takich sytuacjach trzeba się modlić za duszę w czyśćcu cierpiących.
Nie.
Jak się jest w lesie, w którym się powiesił ten pan.
Ej, gdzie?
No tu.
No to super.
Leciałam woda do skarpetki.
Nie bojcie się? Błoto, kamienie.
Dlaczego, księży?
Z Extreme.
Super! Więcej takich właśnie y, przeszkód, przygód.
Tak jest, kolejna przed nami. Co to będzie, co to będzie?
Aha, bo to film.
To jest ten moment, kiedy każdy marzy o ciepełku w McDonaldzie.
Tak.
Kaśka?
Zaraz na górze. Już nieważne.
Ho, ho, he.
Amen. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca.
Co lubisz robić w wolnym czasie?
Tak.
Grać na gitarze. O! Tak? Grasz na gitarze? Masz, Max, zastępcę godnego. Podejdź do niego.
Nie. Marysia, czterdzieści sześć.
Uuu.
A ile jest ten?
O! Tak, inteligentny. O nie. Jaki kolor? Jaki kolor otrzymamy po połączeniu farby czerwonej i niebieskiej? Ja ci powiem. Cicho, cicho, cicho. Brawo, fioletowy. Brawo. Dalej. Nasze ulubione pytanie. Największa zaleta księdza Mariana to...
Uważaj, jesteś filmowana. Jesteś filmowana, będę to ci pamiętał.
Nie ma. Nie ma. Nie ma.
Jesteście filmowani.
Zastanawiam się.
No, słuchamy, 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 słuchamy. Tak. Teraz będziemy wiedzieć, kto jutro będzie sprzątał.
O nie!
Śpiewał psalm. Śpiewał psalm, tam szukam kandydatki.
A że księdzu się chce prowadzić tą grupę.
Że księdzu się chce prowadzić tą grupę. Pięknie, widzicie? Jaka piękna lizusowska odpowiedź. Pięknie, plusik, plusik. Proszę bardzo.
Wiktoria Słupska, przedostatni.
Nie. Gdzie dowiedziałeś się o grupie młodzieżowej?
Ha? Kogo wymienisz? Od koleżanek.
Żart. Przyjaciółek.
Żyjesz, a więc żyj. Żegnał i odleciał ucieszony.
Aktorka?
Nie.
Na czym?
To jest ta ściana.
Gosiu, to jest ta ściana.
To nie jest żadna ściana, ksiądz sobie wymyślił.
To jest straszna ściana i one dobrze wiedzą, co się tam działo na tej ścianie.
My nic nie wiemy, ksiądz sobie wymyślił. A proszę księdza, a ja mam pytanie.
No.
A co ma dziura do tej historii? No właśnie, właśnie.
Do tej historii?
Tak.
Z tą plamą, co nie chciała zejść i dlatego w całym drewnianym budynku jest w jednym miejscu murowane. Bardzo dziwne, no nie?
Ale dziura! Tamta dziura tam na górze. No, dziura, a ksiądz
Zapytajcie się Gosi, jak sobie spaprała bluzę, bo się oparła na tą ścianę. I teraz nie może to zejść. Dobranoc, śpicie dobrze, niech wam się przyśnią Aniołki.
aniołki.
Nie no, ksiądz to...
Jeszcze, a nie,
To jest
Ale nie musiał ksiądz mówić tego na kazaniu.
Proszę Państwa, Gosia dzisiaj miała straszny sen.
Tak.
Gosia, chcesz o tym powiedzieć?
O śmierci.
Ale to tej jednej koleżance z to jest też tak.
Co się Gosi śniło, bo ona sama nie powie.
Wszystko da się wytłumaczyć. Śniła się śmierć, która przyszła z kosą.
Kostucha jej się śniła. Czego się nawżerała przed snem?
Brzydkie i dobre.
Brzydkie i dobre.
Aha, to już tłumaczy dużo.
Brzydkie i dobre.
tak, tak.
Ale do tej pory Gosia jest w traumie i myśli na poważnie o tym, żeby coś zmienić w swoim życiu.
Nawet chciała iść do spowiedzi do księdza Mariana.
Ale jednak
O, to już
takiej desperacji.
Jednak się nie zdecydowała.
już było desperacja.
I pójdzie do piekła.
Już ja miałem wyspowiadać w nocy.
Ciebie, Gosia, ładnie się
Jeszcze jest.
Dzięki.
I czekam na paróweczki. A za oknem zima. Proszę bardzo. Maria Topolska płacze nad parówkami.
Księdza!
Ale zachłanem, dajcie innym, no.
Nie no.
No dajcie innym, no.
No, my nie mamy.
No.
Bo tutaj się siada. Ej, czekaj, to jest
pewnie. Ale oddaj.
No.
Misie chodzą, proszę. Jeszcze piesiu i żebraj, żebraj, szukaj, szukaj. Ładny.
Przyszedł żebrak. Uwaga, pokażcie zdjęcie.
Jak to znajdziemy?
Co to za zdjęcie?
Dawaj to.
Uwaga.
Nie.
O, jaka focia sweet. No tak. Właśnie jest konkurs na najśmieszniejsze zdjęcie. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy.
Anita wygrała.
No to myślcie nad jakąś ciekawą pozą, a ja zaraz, zaraz za minutkę do was przyjdzie. Wymyślcie jakąś fajną albo głupią pozę, coś fajnego. No. I wszystko w porządku. A co nie jedli?
A to jest filmik, tak?
Chyba, chyba w tych parówkach.
W tych parówkach musiało coś być. A państwu co się stało? Możemy o tym porozmawiać? Co się stało? Czy coś się stało?
Błąd.
Choroba wysokościowa?
Wielbłąd.
Jest to błąd, jest to błąd, wielbłąd.
Agent wymagający totalnego.
Tak jest. A tutaj nasza panoramka.
Proszę skamerować to czerwone światełko, które
Oko. No, oko Oko zniknęło.
Wielkiego brata.
No co się paniom stało tak a propos? Jak byście zatytułowały ten obrazek?
Dawny.
Przejaw choroby wysokogórskiej, prawda?
O, to jest dobre.
<laughs> Za wysoko.
Jakie? Przejaw choroby wysokogórskiej.
No i popatrzcie, Gosiu, jaka kreatywność. Widziałaś? No jak wygrają według ciebie?
Mają sporo szans.
<laughs> Jak byś zatytułowała to zdjęcie?
I nawet to zdjęcie im bardzo pasuje.
Ko- Korea Północna?
Kto widział, ktokolwiek widział, ktokolwiek nie.
Korea Północna. Uwaga. Trzy, cztery. Idziemy. Okej.
Znaczy to? Że porwę ją.
Co to za wyziewy disco polowe?
Polo. To jest Gośka. Disco Polo Live.
O, o, o.
Weekend, weekend, proszę, bo jaka weekendowa. I nóżki dziewczyny, nóżki w rytm, nóżki, nóżki.
Dyskoteku. Jakie dyskotekowy?
Nóżki dziewczyny.
Maksek, nie wstydź się, też to znasz.
Co mam zrobić? Niestety.
A Dia- Diana to ta brunetka w telewizji. Ale ekstremalnie.
Wszystkimi szyszkami rzuciłam!
Jak można używać żywą tarczę? Jak można goście traktować jako żywą tarczę? Niehumanitarne.
Ksiądz mi nie skoczył na pomoc!
Jasne.
Taki ksiądz jest!
Księża wszystkiemu winni, tak jest. Część się... Ja jestem reporterem wojennym. Ja jako reporter wojenny tutaj utrwalam. Mężczyźni kontakt kobiety. Tak jest, wojna trwa. My to fotoreporterzy wojenni. Co się dzieje, co się dzieje, proszę państwa? Bratobójcze, miała być miłość, wspólnota, poświęcenie, wzajemne przebaczenie. A tu proszę, wojna. Żądza krwi w oczach dziewczyn. A gdzie przebaczenie, dziewczyny?
Nie ma.
Proszę bardzo. Jakie kalibry tu mają. Biedny Tomek ucieka sam. dwadzieścia na jednego.
Jest! Gdzie ta cwana?
Gdzie ucieka? <laughs> Mam ksywę dla Marii Topolskiej. Babcia całe zło.
Niech rzucają, Tomek! Tomek! Niech rzucają! Idziemy!
Tu widzimy walkę bratobójczą.
Ej, Max! Przecież to byłam ja!
Moja formacja legła w gruzach. Wojna bratobójcza.
To było straszne.
To masz jakieś oficjalne oświadczenie?
Jestem niezniszczalny.
No, Tomek, Tomek!
Proszę bardzo, co się dzieje? Cała formacja legła w gruzę. Oj, co się dzieje, proszę państwa. Oj, oj, oj.
Ojej, masakra.
Coś się dzieje. Wojna bratobójcza, jeszcze walczy Maria Topolska. Proszę bardzo. Oj, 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 niestety. Maria, powiedz jakiś słówko komentarzu. Słówko komentarza do tej porażki. Maria.
Porażki?
No twojej.
Nie wywrócił.
Przecież on wygrał. Powiedz do twojego zwycięstwa komentarzyk.
Moim zdaniem dziewczyny są za słabe, żeby z nami rywalizować.
O nie!
O,
O nie! Podejmujemy wyzwanie! Walka trwa!
Musimy lepiej zjeść.
Strzeż się! Strzeż się!
Mm, jedzącego się nie bije.
Leżącego się nie kopie.
Jedzącego.
A to grzybek. Piękny, kolejny okaz grzybka.
Mówią, że to szatan.
<clears throat> Nie, nie, to jest piękny podgrzybek.
Mama się ucieszy.
A...
Tomek!
Odbiły zwierzątko. Uwaga. Wywiad z waszym zwierzątkiem. Co to za zwierzątko?
Wykonanie kary, jeśli nie puścisz szalika, nie, no zjesz szyszkę. Mimowolnie. Tomek!
Wywiad ze zwierzątkiem. Co to za zwierzątko? Jaki to gatunek?
Jaki to Małgorzat.
Urwała się ze smyczy.
O.
Małgorzatus drapieżnikus. Zarzuciła grzywą.
Małgorzat.
Ze...
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
To Polska nie wie co robi. Jeszcze nie wie co robi. Proszę bardzo, nasi uczniowie pięknie uczą się jeździć. Może jakiś komentarzyk? Jak się jeździ?
Na pasożyta.
To jest jazda na pasożyta. To jest jazda na pasożyta, proszę państwa.
Tak!
To jest jazda na pasach. O, pięknie. I tu widzimy widowiskowe wywalenie. Czego się nie robi dla potrzeb filmu. Pięknie.
W sensie, że ksiądz filmuje?
Tak.
Brawo już. Ona już zaliczyła jedną glebę. Ładnie na twarz.
Proszę, jak pomykają, jak sarny. Pomykają jak sarny.
Tak.
Proszę bardzo. Proszę. Jak śmigają.
Nie mam gdzie. Nie się odwodnienie. Może księdza widział ksiądz ten trik?
Nie.
No to niech ksiądz
Piękny trik, też mi się podoba, można powtórzyć.
Przed chwilą
Ruszyła maszyna. Miał być teledysk.
Udawajmy, że śpiewamy.
Można wolniej? A za tyłu skanduje, tłum się bawi.
Moja dziewczyna patrzy często w oczy me i nie ukrywam, sprawia to przyjemność.
Z tyłu tłum się bawi, tańczy.
Jak ją kocham, tylko moje serce wie.
O właśnie.
Gdy mnie całuje, oddałbym jej jedno. Jej ramiona ukojeniem dla mnie są.
Bo przy niej czuję, jak smakuje miłość i każdą chwilę pragnę ofiarować, bo jest tego warta, nic się nie zmieniło, bo ja pragnę jej, jej, bo pragnę jej, jej, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie.
I chłopcy z tyłu kulki, machamy. Machamy, chłopcy.
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo
Tańczymy z tyłu, tańczymy.
Uwaga!
I jeszcze raz, come on everybody.
Się bać. Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach. Ej! Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach, bo Jezus mówi ci, że miłość da. Zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach, bo Jezus mówi ci, że miłość da. Zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach, o Jezus, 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 o Jezus drogą, Jezus prawdą, Jezus życiem, o. Na, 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 na,
Nie ma spać.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Marys, zapodaj jakiś rytm. Ja uwielbiam ją. Ona to jest i tańczy dla mnie. Bo dobrze to wie, że porwa ją i serce schowam na dnia. Bo ja uwielbiam ją. Ona to jest i tańczy dla mnie. Bo dobrze to wie, że porwa ją i serce schowam na dnia.
Bo! Ja żądam J J! Bo! Żądam J J! Bo! Żądam J J!